Uwaga, uwaga. Będzie podejmował wyzwanie na jedno powtórzenie dwadzieścia kreatyn do wygrania. Musi to sprawdzić. Trzymajcie kciuki. Wszyscy brawa, dla niego brawa. Dawajcie. Jechamo, dawaj. Hop.
Dawaj, góra! Mocno!
Dawaj. Mocno.
Tylko nie rzucaj!
Mocno.
Brawo, prawie.
Brawo dla niego, brawa! Brawa! Tutaj podjął wyzwanie, podjął wyzwanie.
Zawodnik kulturystyki będzie próbował unieść nasz stu dwukilowy hantel naszego słynnego strongmana Marcina Sendwickiego Kukaja. Zapraszamy serdecznie! Ze mną Zachary Krajniak, który będzie próbował dzisiaj wycisnąć nasz hantel stu dwukilowy na targach w Kielcach. Powiedz nam, skąd ten pomysł w ogóle?
No, chcę spróbować swoich sił. Nigdy takiego hantla nie wyciskałem. Zobaczymy.
Chętnie sprawdzimy twoje siły. Widzę, że twoje gabaryty, jesteś teraz na masie, to przypuszczam, że i siłowo dobrze stoisz, prawda?
Tak. No dobrze, ogólnie, ogólnie siłowo dobrze stoję, nawet na, na redukcji.
Zapraszamy was wszystkich. Zaraz Zachary pokaże, co potrafi. Mam nadzieję, że mu się uda. Nagroda to jest dwadzieścia opakowań kreatyny za jedno powtórzenie. Pozdrawiamy.
O, pozdrawiam.
I przyjedziemy za rogi. Kreatynę miał rogi za rogi.
Kochani, zróbcie jakiś doping, adrenalinę mu dajcie, jakieś brawa! Dobrze! Mocno!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Dasz radę. Dawaj!
Brawo, brawo, brawo!
Brawo!
Dobra próba!
A może teraz nasz Marcin pokaże, że jednak da się go podnieść. Marcin, co ty na to?
O, brawo, brawo dla niej, brawo!
Poszła!
Pierwsza dziewczyna, która wzięła hantel z ziemi. Trzymać, brawo dla niego, brawo, brawo dla niego! Stara się! Cięższy hantelek od niego! Ja. Dobra, gratulacje.
Napij coś krzyku.
Dawaj, Jarek, pizda pełna, pełna pizda. Dawaj ogień, jedziesz z tym, jedziesz z tym! Jedziesz z tym gównem, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj! Teraz pizda do góry, mocno! Dawaj!
Góra!
Dajesz!
Dawaj ogień, jedziesz z tym. No dawaj się do końca. Dawaj. Dawaj. Pizda, dawaj. Brawa! Zapraszamy kolejną osobę! Czy znajdzie się jeszcze jakiś śmiałek?
Jedziesz, mów! Dawaj!
Dawaj! Dawaj! Dawaj! Dawaj!
Koniec na dzień dzisiejszy.